Witam na kanale Osiągalna Sylwetka, z tej strony trener Rafał Ron. Wracam sobie z siłowni, z treningu i dzisiaj chciałbym Wam przedstawić ostatni odcinek z serii właśnie wychodzenia z deficytu, wychodzenia z redukcji bez efektu jojo, jak to wszystko ogarnąć, żeby to miało ręce i nogi. I dzisiaj chciałem dotknąć takiego aspektu e, ostatniego, powiedzmy już, etapu wychodzenia z redukcji, czyli, czyli jak sobie ustalić kalorie, jakie makro sobie ustalić, czy trzymać to makro, które miałeś na początku masy w tamtym roku, czy jakieś inne makro, czy jak to w ogóle powinno wyglądać. No i właśnie dzisiaj na ten temat, więc zapraszam. I otóż pierwsza kwestia, kiedy skończyliśmy redukcję, to musimy sobie na nowo wyliczyć zero kaloryczne, bo nasza waga już jest inna i teraz my stosujemy zero kaloryczne do obecnej wagi. Więc na nowo robimy wyliczenie i ja w tym yy, przykładzie omawiam kwestię, że my już wchodzimy w masę. I teraz ja bym chciał omówić, jak ułożyć makroskładniki, kiedy już jesteś w pierwszym okresie masowym. Bo jeżeli nie jesteś w okresie masowym, nie wiem, chcesz jakiś robić odpoczynek albo zostać na tym zerze kalorycznym, to zostajesz na zerze kalorycznym. To już jakby, to już ja tego nie będę dotykał tematu. Bo mi chodzi o progres, czyli wchodzimy w okres masowy. I teraz jak ułożyć te składniki, makroskładniki odżywcze? A mówię to też dlatego, ponieważ co jakiś czas dostaję zapytania, ile białka, ile tłuszczy, ile węgli, ile na masie, ile na redukcji, ile na tym. Więc w tym odcinku ja właśnie powiem, jak to powinno wyglądać, żeby miał ręce i nogi w początkowym okresie masowym, zaraz po wyjściu z deficytu, zaraz po wyjściu z redukcji, kiedy już osiągnęliśmy ten punkt zera kalorycznego, powiedzmy po trzech, czterech tygodniach, no i wchodzimy w masę. I tutaj dla przykładu, żeby prosto było liczyć, żeby wam było prosto słuchać, to tak będę prosto mówił. I będzie to człowiek, który waży sto kilo, jego zero kaloryczne jest na poziomie trzech tysięcy kalorii i od trzech tysięcy kalorii będziemy robić nadwyżkę.
Więc jeżeli doszliśmy do punktu już naszego zera kalorycznego, czyli nasz tutaj przykładowy zawodnik ma sto kilo i osiągnął punkt trzech tysięcy kalorii, oczywiście z nowych wyliczeń mu wyszło, że jego zero kaloryczne jest trzy tysiące kalorii i ma te trzy tysiące kalorii, no i już jest ten etap podbitki, kiedy wchodzimy w masę, czyli robimy tą nadwyżkę. To robimy to w ten sposób. Pierwsza nadwyżka, pierwsza nadwyżka, bo ja to mówię pod kątem budowania czystej masy mięśniowej, nie brudnej masy mięśniowej, nie tak zwanej świniomasy, nie zalewania się, tylko ja to mówię pod kątem budowania czystej masy mięśniowej. Kiedy mamy w perspektywie budowanie długie, minimum pół roku, minimum siedem osiem miesięcy, tak? Więc na początku dajemy nadwyżki trzysta kalorii. To jest, mówię wam, taki przysłowiowy worek ryżu. Nie więcej. To wystarczy. Na bank wystarczy. Więc nasz zawodnik ma teraz trzy tysiące trzysta. Ale to jest ogól-, ogólna pula kalorii, tak? No i teraz dobrze, to ile z tego białko, ile z tego tłuszczu, ile z tego węglowodanu? No i właśnie, dochodzimy do tej najważniejszej, dochodzimy do tej najważniejszej rzeczy. I teraz słuchajcie, jeżeli my chcemy czysto budować, to posłuchajcie, co ja teraz mówię, bo to jest ważne i tego nikt na internecie wam nie powie, bo to już za to się płaci. Słuchajcie, robisz tak, że dajesz na początku, i tutaj też jedna uwaga, na początku wchodzenia w okres masowy nie ma, nie ma rozróżnienia, czy ktoś jest naturalem, czy ktoś nie jest naturalem. Dlaczego? Ponieważ zawsze u mnie, zawsze, <laughs> prze-, zawsze, po redukcji, jak robisz od razu masę, to u mnie przeważnie zawsze wchodzisz prawie bez środków. W sensie jest, jak ktoś jest na środkach, to schodzi na minimalne dawki, takie, żeby być w tej normie fizjologicznej tylko. Więc jesteś tak naprawdę, jak ktoś bierze środki, to schodzi na te fizjologiczne normy, czyli można powiedzieć, jesteś naturalem, jak ktoś jest na środkach. Więc natural i nienatural to jest to samo, to samo, tak samo liczymy. I teraz robisz tak, w ramach tego przykładu trzy tysiące trzysta. Robisz tak. Dajesz na początku, dajesz na początku dwa i pół grama białka.
Potem dajesz tłuszczy i węgli, żeby węgli było czterysta gramów, a reszta z tłuszczy. I to będzie, i to ma się zamknąć w trzech trzysta. Dlaczego tak? Ja nie będę wszystkiego uzasadniał, bo pewne uzasadnienia są dla moich klientów i podopiecznych, ale mogę powiedzieć, że mógłbyś mieć taką opcję. Co byś wybrał? W ramach puli tej samej kaloryki trzy trzysta możesz jeść czterysta gramów węglowodanów na początku redukcji, a możesz jeść pięćset gramów węglowodanów w ramach początku redukcji. Kwestia będzie rotacji tłuszczami. I teraz zobacz, kiedy jest większe prawdopodobieństwo, że ty mi się zalejesz na masie? Kiedy na początku zaczniesz od pięciuset węgli, czy od czterystu węgli? No pomyśl. To już ci od razu mówię, że czystą masę z dużym prawdopodobieństwem zaczniesz budować mając czterysta węgli, niż jedząc od razu na początku pięćset węgli. Więc od razu ci mówię, jak ułożyć to makro w tym przykładzie. I ten przykład sobie weź głęboko do głowy, jak sam będziesz wchodził w okres masowy. I pamiętaj o tym, że ja tu mówię o początku okresu masowego, pierwsze tygodnie. Bo jak ktoś mnie pyta, trenerze, ile mam jeść na masie, jaka nadwyżka? I nie daje mi żadnych danych, to ja nie wiem, czy on jest na początku masy, czy w, w dwóch trzecich, czy na końcu, czy jak. A ja mówię konkretnie, ten przykład odnosi się do pierwszych tygodni masowych. Potem już są inne podbitki, inne rotacje, ale to już we współpracy to ja już na bieżąco kontroluję sytuację i rozpisuję, jak współpracuję z daną osobą, tak? Ale natomiast ten początek mogę wam powiedzieć, jak zacząć. Więc zacznij w ramach puli tych samych kalorii od dwa i pół białka, dwa i pół grama na kilogram masy ciała białka, daj czterysta węgli, a resztę z tłuszczy. I tych tłuszczy będzie więcej. E, tych tłuszczy będzie około, tam będzie chyba około stu gramów tłuszczy. Czyli to będzie dziewięćset kalorii chyba. Coś takiego. W tym przykładzie dla stukilogramowej osoby, czyli będzie albo sto, albo sto z hakiem. Ja już nie pamiętam rozpiski. W każdym bądź razie chodzi o to, że na początku redukcji masz więcej tych tłuszczy na rzecz tego, żeby była odpowiednia ilość węgli do budowania, ale żeby ona nie była za duża. Żeby my, żebyśmy my mieli gwarancję, że budując na początku ciebie nie zalewa, tak? Czyli że ty budujesz czystą masę mięśniową. I, i potem obserwujemy i w następnych tygodniach już dochodzą nowe zmienne. To mówię, to To tego typu informacje to sobie naprawdę weźcie, bo wiele osób zalewa się i to na początku masy. A o takich rzeczach trenerzy nie mówią. Więc w tym odcinku ja tobie właśnie mówię, jak ustawić początek wejścia w masę. I teraz, jak długo ciągnąć taki, taki okres na trzysta, na surplusie kalorycznym trzysta? No na pewno pierwsze tygodnie, a potem to już mówię, to już jest kwestia, ja jak kogoś prowadzę, to widzę, tak? Że coś trzeba zmienić albo, albo nie trzeba. Natomiast no tutaj jest tyle zmiennych e, odnośnie, bo ktoś pracuje fizycznie, ktoś nie pracuje fizycznie, ktoś więcej robi cardio, ktoś mniej robi cardio, ktoś ma taki metabolizm, ktoś inny, kto, no jest tyle zmiennych, że tu nie da się potem już jakby schematycznie powiedzieć, że dokładaj po, po trzysta kalorii co, co cztery tygodnie. Tak nie, nie już ja nie powiem, bo, bo po prostu to jest wróżenie z, ze szklanej kuli, tak? Ja muszę widzieć człowieka. Więc e, tym sposobem wejdziesz bardzo dobrze w okres masowy i zaczniesz od budowania czystej masy mięśniowej. Więc ten tip, ten motyw, ta ostatnia wskazówka w tej serii wychodzenia z, z redukcji dzisiaj dla Was. Zapraszam na moje media społecznościowe, zapraszam na stronę w w w kropka osiągalna sylwetka kropka e u, Rafał Ron. Niech moc będzie z Wami!